Wiele pań, które przyjeżdżały do mnie do domu, do biura i miały problemy z wysiłkowym nietrzymaniem moczu.
Ze stwardnieniem rozsianym.
Proszę?
Chore na stwardnienie rozsiane, nie tylko.
Nie tylko. Nie tylko, ale pytały, co zrobić, aby oprócz farmakologii, która jest dostępna, na zarazem jeśli chodzi o leki z górnej półki, to miesięczna kwota na te leki przekraczała niekiedy 200 zł. Więc podpowiedziałem im, aby te panie zechciały skorzystać z takiego kremu, jakim jest Intimoments, który się zakłada dopochwowo i później te dolegliwości się minimalizują albo po prostu znikają. Przy SM-ie no jest takie dokuczliwe to i bardzo uciążliwe, gdyż czy to u mężczyzn, czy u kobiet jest to właśnie nietrzymanie moczu. Więc trzeba się bardzo spieszyć w tym momencie. I ten krem Intimoments powoduje to, że minimalizuje nietrzymanie moczu wysiłkowe, jak również wspomaga inne sprawy fizjologiczne. Oprócz tego wszystkiego można powiedzieć o Intimoments, że grzybiczne sprawy, które dość często są przypadłością właśnie, są, można powiedzieć, zminimalizowane lub zupełnie usuwane.
A gdybyś chciał teraz takie najważniejsze 5 preparatów wymienić przy stwardnieniu rozsianym, które są obowiązkowe i nie wolno od nich już odstąpić podczas trwania całej choroby, czy do końca życia, które stawiają człowieka na nogi, na ile to jest możliwe.
To bym tak, w pierwszej kolejności wymienił noni, witaminę C na wzmocnienie, witaminę C 1000, bo to można powiedzieć, nie można sobie pozwolić na byle błahą infekcję. Oprócz tego koenzym Q10, radiolin i stres Manjade B-kompleks.
To jest taki żelazny zestaw.
Tak, tak, to przede wszystkim.
I chyba okresowo w zależności od pogody można dorzucać pewne preparaty, prawda?
Można sobie jeszcze inne suplementy, tak jak wspomniałem,
Żeby się nie wpakować w żaden wirus, w żadną infekcję.
o lecytynie, jak również wapń z magnezem, żeby wspomóc nasz system nerwowy. Tam jest również Oprócz wapnia jeszcze i magnez, który właśnie bardzo pozytywnie wpływa, że zmniejsza skurcze mięśni, spastykę.
A czujesz się teraz potrzebny dla społeczeństwa?
No można powiedzieć, jak już wcześniej wspomniałem, schorzenie mnie w pewnym sensie ogranicza, ale nie dyskryminuje i czuję się na co dzień potrzebny tak dla swojej rodziny, jak również i dla społeczeństwa. I z tego mam satysfakcję, że mogę pomagać sobie i innym.
No dobrze, a teraz pytanie trudne. Ktoś może zadać pytanie, ale przecież to jest bardzo drogie i mnie na to nie stać, bo jestem chory na stwardnienie rozsiane, mam tylko rentę. Jak sobie ten problem rozwiązujesz?
Może w ten sposób, że oprócz tego wszystkiego, budując swoją strukturę marketingową, proszę,
A co to jest struktura marketingowa? Co to jest struktura marketingowa?
czyli osoby, które również zażywają i chcą zażywać i wspomagać swój organizm, to każdy suplement ma punkty bonusowe, które działają w ten sposób, że suma tych punktów bonusowych daje profity finansowe, które później mogę wykorzystywać do wykupywania własnych suplementów. Przez to mnie stać na takie suplementy.
Czyli budujesz grupy ludzi, łączysz w całość, którzy chcą żyć inaczej, zdrowiej, lepiej, lepiej się odżywiać, a przy okazji obniżyć koszty zakupu, tak?
Tak, oczywiście, jak najbardziej.
Po prostu obniżyć koszty.
Przez takie właśnie budowanie swoich struktur można obniżyć koszty zakupów.
Czyli zmuszasz ludzi do działalności, aktywności społecznej, do czucia się potrzebnym, a nie odstawionym, bo to zmierza w tym kierunku, zauważ.
Tak, bo tu jest, można powiedzieć, kardialny błąd, jeśli ktoś zamyka się w sobie i w czterech ścianach i tylko użala się nad sobą, że jest biedny i nieszczęśliwy, bo jest chory. Trzeba po prostu wyjść do ludzi. To jest jedna zasada i przede wszystkim pokonać samego siebie niekiedy.